Region dynamicznych zmian i nowych rozwiązań. Zapraszamy w podróż po Dolnym Śląsku śladem najciekawszych zmian ostatniej dekady. Po pierwsze, najnowocześniejsza infrastruktura. Dworzec Wrocław Główny, stylowy w każdym detalu. Nowe drogi i kolej dolnośląska, bezpieczne i szybkie, nowe standardy podróżowania. Takie rozwiązania to szansa dla biznesu, mieszkańców i turystów.
Wkroczyliśmy wreszcie w XXI wiek.
Po drugie, inwestycje w naukę i centra badawcze. Tu biznes spotyka się z nauką. Wrocławskie Centrum Badań, unikatowe rozwiązania na skalę światową. Najlepsi naukowcy, innowacyjni przedsiębiorcy, przestrzeń współpracy. Po trzecie, kultura. Europejska Stolica Kultury to nie wszystko. Ceramika z Bolesławca podbija świat. Tradycja nie zamiera, zmienia się w biznes i sposób na życie. Nowe połączenia transportowe, przestrzeń dla biznesu, inwestycje w kulturę to tylko niewielki obraz zmian ostatnich 10 lat. Dolny Śląsk. Trafnie zainwestowane fundusze europejskie.